Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj zajmiemy się zestawem Lego Classic. To jest domek z ogrodem. Widać tutaj rowerek jest z ludzikiem. Niestety jeden został zgubiony ludzik. Ale trudno. Ma list, bardzo rzadki. Rowerek. Jest też grill, który jest bardzo ciekawy. Ogrodek. Bardzo dużo pogubiliśmy. Pogubiło się. I jest też domek. Ludzik ładnie wygląda. No, fajny zestaw. Jeszcze nie dzisiejszy klasyk. Pierwsze Lego. Jest choineczka. Fajna patelnia. Są też kwiatki. No to chyba na tyle. I jeśli Wam się podobało, to same lajki i suby. I komentarze. Pa, pa. Następny odcinek nastąpi już wkrótce.